Jestem tutaj dlatego, że uważam, że Palestyńczycy i Palestynki potrzebują dzisiaj solidarności z całego świata. Jestem tutaj dlatego, żeby powiedzieć, że nie ma zgody na czystki etniczne, nie ma zgody na ludobójstwo, nie ma zgody na strzelanie do szpitali, do szkół, do meczetów, do kościołów. Jestem tutaj, bo mam nadzieję, że szeroki międzynarodowy opór zmieni tę sytuację. Uważam, że wszyscy powinni tutaj dzisiaj być.
Czemu tu jesteś?
Czemu tu jestem? Bo nie zgadzam się na zabijanie dzieci, mam i tatów.
Ja jestem tutaj dlatego, że już od paru lat e, widzę, że Polacy niestety nie wiedzą za bardzo, co się dzieje w Palestynie i co Izrael robi Palestyńczykom, i uważam, że naszym obowiązkiem jest pojawienie się na każdym z protestów, marszów solidarnościowych i zbieranie wiedzy i edukacji i przede wszystkim zabieranie głosu przeciwko temu, co się dzieje, bo sami jakby naszą historią nasi pradziadkowie, dziadkowie też nam opowiadali różne rzeczy i nie powinno być naszego przyzwolenia na to, żeby takie rzeczy się powtarzały, szczególnie w naszych czasach i w miejscu, gdzie możemy się utożsamiać z wieloma Palestyńczykami i mieszkańcami Gazy, bo większość z nich to są po prostu osoby w naszym wieku, osoby poniżej dwudziestego piątego roku życia i osoby, które tak samo jak my chciałyby normalnie funkcjonować, studiować, uczyć się i tak dalej.
Dzięki.
Uh, so I'm here to help stop the genocide on Gaza. It's been going on for too long, and uh, the only thing that we can do right here as Palestinians living abroad is to protest and uh, pressure governments to stop this genocide on Gaza and to stop this genocide on Rafah, where they ethnically cleansed everyone to Rafah, and they're trying to bomb them right now to kill them all and this end this all to take over Gaza, which is the pre- the original goal.
Yeah, yeah.
Ceasefire now.
<laughs> Ceasefire now. So you live in Warsaw.
Yes.
You're a Palestinian living in Warsaw.
Yeah.
Do you believe that we can do anything, that it will change something?
Yes, protests, boycott. Uh, doing protests and boycotts is the only thing in our hands right now, since we are not living in it right now. We see it on screen, but like we're all speechless. We cannot do anything but this. And with enough pressure on governments, we can change.
Great, thanks.
Thank you.
Jestem tu dlatego, że bombardowanie i strzelanie do ludzi w mieście, w miejscach, z których nie mogą uciekać, to jest ludobójstwo i ja się na to nie zgadzam.
Jestem tutaj dzisiaj, bo dzieje się ludobójstwo w strefie Gazy. Odpowiedzialne za to ludobójstwo jest oczywiście państwo Izrael, apartheidowskie kolonialne państwo, ale te, to państwo jest wsparte przez właśnie Właśnie państwa takie jak Polska, głównie U S A, Wielka Brytania, Unia Europejska jest najważniejszym partnerem handlowym dla Izraela. Stany dostarczają jej broń i mogą już dzisiaj zaprzestać to ludobójstwo, gdyby, gdyby Joe Biden chciał to, to zrobić.
Why am I here?
Why are you here?
Why am I here? Last time I was in a, in a protest back home in Iraq. I think it was uh, the, the it broke me because uh, there was some sort of a massacre in it. So this is, let's call it a therapy first, and uh, plus I'm showing uh, support to my people, my own people. Um, I am, yeah, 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 for sure.
So you count Palestinians as your people as well.
Anyone who's in, uh, who is under occupation, who suffered from occupation, they, uh, they are my people. And I show support to them, and uh, they are massacred now, so I think they deserve some sort of a support.
Dlaczego jesteś tutaj dzisiaj?
Nie zgadzam się z tym, co robi rząd państwa Izrael ludziom, którzy mieszkają w Palestynie. Nie zgadzam się z tym, żeby codziennie ginęły dzieci, żeby ludzie nie mieli dostępu do wody, do jedzenia, do prądu i żeby ich życie codziennie było zagrożone. Nie, nie zgadzam się z tym. Chcę, żeby to się skończyło już teraz. To trwa za długo, a tak naprawdę nigdy nie powinno się wydarzyć.
So why are you here today?
Well, I am here today because I am against colonialism, and I think Palestinian people have uh, a right to exist as a nation, as a people. And yeah, that's why I'm here.
You live in Warsaw?
Yes, I'm, I'm, but I'm Brazilian, so I'm from a country that was also colonized. So this is one, yeah, exactly.
You know how it is. Okay, thank you.
You're welcome.
Dlaczego tu jestem? E, bo w Palestynie e, dzieje się ludobójstwo i nie lubię ludobójstw generalnie. E, uważam, że to, co robi Izrael e, i same podstawy istnienia państwa Izrael e, jako państwa, które zostało właśnie zbudowane na terenach już, już osadzonych przez, przez Palestyńczyków od tysięcy lat. I przychodzą nagle Izraelczycy i mówią, że mają państwo i robią czystki etniczne na całym terytorium tego nowego państwa.
No, dla mnie to nie jest akceptowalne.
Dlaczego tu jesteś?
No bo jeżeli chodzi o ludobójstwo, to nie jestem jego największym fanem. A jest, no i dosyć jasne jest to, że Izrael prowadza ludobójstwo na ludności palestyńskiej. No i co można powiedzieć?
No, co mogę powiedzieć, no, przeciw wobec ludobójstwa jest moralną powinnością każdego szanującego się człowieka, naturalnie.
Całą politykę i całą estetykę, nie? To jest takie żałosne.
Hańba, po prostu hańba ludobójstwa.
Hańba! Are you here today?
Yeah, I support
Putina też nie, ale jesteśmy po stronie.
You, you are Palestinian living in Warsaw?
Yeah.
You study here or you live or you...
I live here. I was studying and now I'm working. And yeah.
You have family there?
No, my family migrated to U A E years ago, like nineteen fifty, nineteen forty-eight, I'm not sure. I'm not giving you false information.
nineteen forty-eight sounds like a case.
yeah. Yeah, I've never been to Palestine.
You've never been? Anyway, it's your place and your people.
Yeah. Inshallah, inshallah one day. Yeah.